Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Apelacyjny w Warszawie, Wydział Szósty Cywilny, po rozpoznaniu w składzie tu obecnym w dniu dzisiejszym sprawy z powództwa Agora S A w Warszawie przeciwko Jarosławowi Rymkiewiczowi o ochronę dóbr osobistych na skutek apelacji pozwanego od wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie z dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku, sygnatura akt cztery C tysiąc czterysta czterdzieści pięć łamane przez dziesięć, w punkcie pierwszym oddala apelację, w punkcie drugim zasądza od powoda na rzecz pozwanego siedemset dwadzieścia złotych tytułem zwrotu kosztów postępowania apelacyjnego. Można usiąść, będą podane zasadnicze wyniki.
Teraz to już za późno. Starszy. To weź go złóż.
W ocenie sądu apelacyjnego apelacja nie mogła odnieść skutku, bowiem zarzuty w niej podniesione nie są zasadne. Przede wszystkim należało poczynić ustalenia, czy w ogóle doszło do naruszenia dóbr osobistych. W ocenie sądu do takiego naruszenia dóbr osobistych strony powodowej doszło. Tutaj na tę kwestię składają się dwa elementy. Po pierwsze, czy rzeczywiście wypowiedź pana pozwanego stanowiła naruszenie czyichkolwiek dóbr osobistych, a po drugie kwestia legitymacji czynnej strony powodowej, a zatem czy to powodowa spółka Agora S A miała uprawnienie do występowania z takim żądaniem ochrony dóbr osobistych w związku z wypowiedzią dotyczącą bezpośrednio redaktorów Gazety Wyborczej. W orzecznictwie i doktrynie prawa cywilnego za ugruntowany można uznać pogląd, iż z naruszeniem dobra osobistego mamy do czynienia wtedy, kiedy doznaje ono uszczerbku w wyniku zachowania naruszającego to dobro, nie tylko w odczuciu samego uprawnionego do ochrony tych dóbr, ale tylko wtedy, jeżeli o takim naruszeniu można mówić w sensie obiektywnym. Gdy naruszenie następuje przez publikację prasową, to mamy do czynienia z nim tylko wtedy, gdy u przeciętnego odbiorcy, czytelnika tego materiału zawarte w nim informacje naruszają określone dobra osobiste osoby, które ten odbiorca może zidentyfikować. Jest to pogląd wyrażony w wyroku Sądu Najwyższego z dnia szóstego października dwa tysiące szóstego roku i w ocenie sądu jak najbardziej ten pogląd ma zastosowanie w sprawie niniejszej. Pozwany po wypowiedzi, która jest tutaj przedmiotem tego procesu, Wyraził takie stwierdzenie, że zarzucił redaktorom Gazety Wyborczej i samej gazecie pragnienie, żeby Polacy wreszcie przestali być Polakami. Również to, że redaktorzy tej gazety są duchowymi spadkobiercami Komunistycznej Partii Polski, a także, że redaktorów tej gazety wychowywano tak, że muszą żyć w nienawiści do Polskiego Krzyża. I w ocenie powódki te stwierdzenia odnoszące się generalnie do redakcji i dziennikarzy Gazety Wyborczej, który, Gazety Wyborczej, której w spółce Agora S A zatrudnionych jest ponad czterystu, rzutowały automatycznie na dobre imię i renomę powódki. Zdaniem strony powodowej stwierdzenia pozwanego niosą w sobie bardzo duży ciężar gatunkowy fałszywych i zniesławiających wypowiedzi sformułowanych wobec Gazety Wyborczej i jej pracowników oraz jej wydawcy spółki giełdowej. Zdaniem strony powodowej zarzuty te są bezpodstawne i wyjątkowo obraźliwe, wręcz obelżywe, a ich jedynym celem jest obrażanie i znieważanie innych podmiotów. Ta ocena, jakkolwiek tutaj można ją określić mocna i trochę wyrażona na wyrost, to jednak jest w dużej części zasadna, bowiem trzeba tutaj zwrócić uwagę, że ta wypowiedź pana pozwanego nie dotyczyła jakiejś abstrakcyjnej oceny linii programowej Gazety Wyborczej w związku z jakimiś, jak pan pozwany w odpowiedzi na pozew twierdził, z zajmowaniem przez nią stanowiska odnośnie tego, że Polacy powinni się poczuć wreszcie Europejczykami, bowiem kontekst tej wypowiedzi był zupełnie inny. Ta wypowiedź była sformułowana na pytanie, na prośbę redaktora Gazety Polskiej o ocenę reakcji na zachowania i zdarzenia, które miały miejsce w związku z postawieniem drewnianego krzyża, który miał na celu upamiętnienie ofiar katastrofy smoleńskiej. I w tym kontekście ta wypowiedź, która zarzuca de facto tutaj brak ochrony polskiej racji stanu i, i zarzuca zdradę tej polskiej racji stanu, może być odbierana wyjątkowo negatywnie i stanowi wyjątkowo ciężki zarzut, który jest bezpośrednio wprawdzie skierowany do redaktorów Gazety Wyborczej i do samej gazety, ale trzeba mieć na uwadze to, że Gazeta Wyborcza jest tytułem prasowym. Sama się nie może upomnieć o to, żeby nie stawiano zarzutów jej które zdaniem redaktorów czy też osób związanych z tą gazetą są niezasadne. Również skoro żaden z redaktorów Gazety Wyborczej nie został wskazany z imienia i z nazwiska, to w związku z tym takie zarzuty stanowiące przypisanie cech wyjątkowo negatywnego zachowania czy też negatywnego postępowania pozostawałyby w ogóle poza jakąkolwiek ochroną prawną, gdyby uznać, że wydawca gazety nie może wystąpić z pozwem na podstawie artykułu dwudziestego czwartego. W orzecznictwie zarówno Sądu Najwyższego, jak i sądów powszechnych wyrażany jest częstokroć pogląd, iż dobra osobiste osoby prawnej związane są również z faktem i formą prowadzenia przez ta, tę osobę działalności. Więc jeżeli są stawiane konkretne zarzuty w stosunku do osoby prawnej, a także zarzuty, które dotyczą działalności tej osoby prawnej, to również należy uznać, że tutaj te wypowiedzi godzą w dobre imię i renomę osoby prawnej. Stąd też zdaniem sądu, sądu apelacyjnego strona powodowa miała legitymację czynną do wystąpienia z niniejszym procesem. Jeżeli chodzi o kontynuację tego wątku, czy rzeczywiście doszło do naruszenia dóbr osobistych, więc przez tę pierwszą wypowiedź, w którym zarzucono, że redaktorzy Gazety Wyborczej pragną, aby Polacy przestali być Polakami. W tym kontekście tej atmosfery, która wówczas panowała zarówno w samym społeczeństwie, jak i w środkach masowego przekazu, należało uznać, że taka wypowiedź godziła w dobre imię strony powodowej także, a konsekwencją tej wypowiedzi było również zarzut tutaj dziedzictwa duchowego Komunistycznej Partii Polskiej, jak też wychowanie redaktorów tej gazety w nienawiści do krzyża, który to krzyż stanowi nie tylko symbolikę religijną, ale również w świadomości wielu polskich katolików stanowi również symbol polskości. Zatem deprecjonowanie tutaj redaktorów Gazety Wyborczej w taki sposób, że zarzucanie im bycia wychowanym w nienawiści do krzyża również naruszało ich dobro osobiste, a zatem pośrednio także dobre imię i renomę Gazety wydawcy tej gazety, czyli Agory. Tutaj argument strony pozwanej, iż chodzi jedynie o komercyjną stronę działalności osoby prawnej, no w żaden sposób nie może się ostać, dlatego że zgodnie z artykułem czterdziestym trzecim ochrona dóbr osobistych osób prawnych jest analogiczna, czy też odpowiednia jak dóbr osób fizycznych, a zatem również kwestia tego, w jaki sposób w odbiorze społecznym dane naruszenie jest właśnie odczytywane, odnosi się także do ochrony osób prawnych. Skoro zatem uznać należało, że doszło do naruszenia dóbr osobi-, dobre, dobra osobistego w postaci dobrego imienia i renomy wydawcy Gazety Wyborczej poprzez wypowiedzi odnoszące się wprost do redaktorów Gazety Wyborczej, to należało następnie rozważyć, czy taka wypowiedź była uprawniona w sensie takim, czy zawierała ona treści prawdziwe, czyli tutaj ocenić w kategoriach prawda, fałsz, czy stanowiła informację o faktach, czy też ocenę, która tej weryfikacji pod kątem prawdy, fałszu nie poddaje, czy też o braku bezprawności świadczyć może na przykład wykonywanie prawa podmiotowego, czy też działanie w ramach obowiązującego prawa, a albo też działanie w obronie interesu społecznego, uzasadnionego interesu społecznego. Jeżeli chodzi o działanie w ramach prawa, tutaj pan pozwany powoływał się na swobodę wypowiedzi, która jest konstytucyjnie gwarantowana, która jest gwarantowana również przez artykuł dziesiąty Europejskiej Konwencji Praw Człowieka i Podstawowych Wolności. Jednakże to, na co słusznie strona powodowa zwracała uwagę, zarówno w orzecznictwie Trybuna, Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, jak i w orzecznictwie Sądu Najwyższego, naszego Sądu Najwyższego, ta kwestia ujmowana jest w sposób taki, że swoboda wypowiedzi nie stanowi pewnej zasady absolutnej. Nie jest to wolność absolutna, która nie doznaje żadnego ograniczenia. W samej zresztą konwencji takie ograniczenia są przewidziane zgodnie z ustępem drugim artykułu dziesiątego. A W związku z tym, że ochronie prawnej podlegają również dobra osobiste zarówno osób fizycznych, jak i osób prawnych, trzeba tutaj wyważyć pewien prymat czy też pierwszeństwo w przypadku kolizji tych dwóch dziedzin prawnych, które podlegają ochronie prawnej. Należy tutaj wskazać, że wielokrotnie Sąd Najwyższy, jak i Trybunał podkreślał, że swoboda wypowiedzi nie może stanowić takiej ochrony dla wypowiedzi, które są oczywiście nieprawdziwe albo które, które są, jeżeli chodzi o wypowiedzi ocenne, wartościujące, są formułowane bez jakiejkolwiek podstawy faktycznej. Zatem samo powoływanie się przez pana pozwanego na swobodę wypowiedzi mogłoby odnieść skutek pod warunkiem właśnie wykazania tego, że ta swoboda wypowiedzi nie została przekroczona. W ocenie sądu niniejszego jednakże pan pozwany tego nie wykazał. Nie można tutaj mówić, aby jego wypowiedź była wypowiedzią w obronie społecznego, społecznie uzasadnionego interesu, bowiem społecznie uzasadniony interes polega na tym, aby debata polityczna czy też debata publiczna, jaka toczyła się w tej sprawie, była toczona w sposób rzeczowy, żeby była oparta na rzeczywiście realnie istniejących podstawach, żeby te sądy i te opinie, poglądy, czy też informacje o faktach, które są podawane do wiadomości opinii publicznej, opinii społecznej, były, były zgodne z rzeczywistością i były podawane w sposób wyważony. Ta wypowiedź pana pozwanego cech takich w ocenie sądu nie nosi, dlatego że w porównaniu zwłaszcza z dalszą treścią tego artykułu, z wypowiedziami innych osób, które odnoszą się przede wszystkim do zachowań osób związanych, czy też zwolenników, czy też przeciwników trwania krzyża na krakowskim Przedmieściu. Tutaj trzeba zauważyć, że większość, większość wypowiedzi pana pozwanego dotyczy tak jak gdyby zupełnie innego przedmiotu. Skupia się mianowicie na redaktorach Gazety Wyborczej bez jakiegokolwiek związku z tymi wydarzeniami, w związku z którymi pan pozwany został poproszony o udzielenie tej wypowiedzi. Gdyby pan pozwany może rozszerzył swoją wypowiedź i odniósł się do konkretnych Artykułów, do konkretnych publikacji zawartych w Gazecie Wyborczej odnoszących się do tych wydarzeń, które wówczas rzeczywiście rozgrzewały całą opinię publiczną i całe społeczeństwo, to wówczas należałoby rozważyć, czy rzeczywiście taka wypowiedź była uzasadniona. Tymczasem pan pozwany na uzasadnienie swojego stanowiska powołał artykuły, które jeden z nich, nawet gdyby uznać, że można uznać to za dowód w sprawie, bo trzeba tutaj zauważyć, że oddalając wnioski dowodowe i tutaj rzeczywiście sąd pierwszej instancji nie odniósł się w sposób właściwy do tego, dlaczego oddalił wszystkie wnioski dowodowe, w tym wnioski dotyczące przeprowadzenia dowodów treści artykułów czy też wypowiedzi dołączonych do odpowiedzi na pozew, to trzeba zauważyć, że te dokumenty, czy też takie quasi-dokumenty, nie noszą cech dokumentów w rozumieniu artykułu dwieście czterdzieści cztery ani dwieście czterdzieści pięć K P C, a zatem, żeby mogły być uznane za dowód w sprawie, musiałyby być opatrzone określonymi cechami, które pozwalałyby uznać te, te załączniki do odpowiedzi na pozew jako dowody w sprawie. Ale nawet gdyby zastanowić się tylko nad treścią, pomijając już formalne cechy, które przeważają o tym, że nie są to, nie mogą to być uznane za, jako dowody w sprawie, gdyby się tylko skupić na samej treści, to trzeba zauważyć, że jedna wypowiedź, nie wiadomo z jakiego źródła pochodząca, nosi datę rok dwa tysiące drugi, dotyczy to rzeczywiście pewnego aspektu patriotyzmu. Jest to wypowiedź pani profesor, która tą, tę wypowiedź zamieszcza w internecie jako pewien asumpt do dyskusji, ale trzeba sobie przypomnieć, że w dwutysięcznym roku toczyła się publiczna debata w zupełnie innej sprawie, a mianowicie chodziło o akcesję Polski do Unii Europejskiej i tak rozumiane pojęcie patriotyzmu w aspekcie członkostwa w Unii Europejskiej, Europejskiej, które później nastąpiło, tutaj było przyczyną formułowania określonych wniosków. Natomiast powoływanie się na taki artykuł w aspekcie oceny patriotyzmu czy rozumienia tego patriotyzmu w odniesieniu do zdarzeń z lata dwa tysiące dziesiątego roku w ogóle nie miało jakiegokolwiek uzasadnienia. Jedyna publikacja, która dotyczy bezpośrednio zdarzeń odnoszących się czy mających miejsce na krakowskim Przedmieściu latem dwa tysiące dziesiątego roku stanowi załącznik bodajże numer, numer cztery i jest to beznamiętna, rzeczowa relacja tego, co się wówczas działo w tym miejscu i źródłem tej informacji nie jest Gazeta Wyborcza, ale Polska Agencja Prasowa, na co słusznie zwrócił uwagę pełnomocnik strony powodowej. Nie mogą być brane pod uwagę jakiekolwiek artykuły, które ukazały się po dacie tutaj zakwestionowanej wypowiedzi, czyli po dniu jedenastego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku, z tej prostej przyczyny, że wielokrotnie już w orzecznictwie Sądu Najwyższego podkreślane było, iż formułowanie pewnych wypowiedzi, czy to mających charakter informacji o faktach, czy też mających charakter wypowiedzi ocennych, musi opierać się na tym stanie wiedzy, który pozwala uznać, że w danym momencie, kiedy ta wypowiedź jest formułowana i upubliczniana, osoba, która formułuje taką wypowiedź, ma dostateczne uzasadnienie do jej sformułowania. A zatem dołączanie do odpowiedzi na pozew artykułów, które dotyczą wydarzeń z listopada dwa tysiące dziesiątego roku na poparcie tezy, że redaktorzy Gazety Wyborczej w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku pragnęli, aby Polacy przestali być Polakami, w żaden sposób nie może zostać uznane za usprawiedliwione. Jeżeli chodzi o O kwestię tutaj tego, czy te, te wypowiedzi były właśnie prawdą czy fałszem, no to pan, pan pozwany nie udowodnił tego faktu nie z tego powodu, że sąd oddalił mu wszystkie wnioski dowodowe, dlatego że te wnioski, które dotyczyły zeznań określonych osób, które miały zeznawać na, w charakterze świadków, jak słusznie sąd pierwszej instancji wskazał, miały prowadzić do uzyskania opinii o linii programowej i o rzecz, linii programowej Gazety Wyborczej. Natomiast opinia to nie jest środek dowodowy, który może być uzyskany za, przy pomocy takiego źródła dowodowego jak świadek. Jeżeli chodzi o kwestię o wymagającą oceny oceny w zakresie wiadomości specjalnych, to tym prawidłowym środkiem dowodowym jest ewentualnie kwestia opinii biegłego, a taki wniosek w tej sprawie nie został zgłoszony. Natomiast te wnioski dowodowe, które zostały zgłoszone, nie były przydatne jako opinie do rozstrzygnięcia w tej sprawie, bowiem nie mogłyby być uznane za dowód na okoliczności istotne dla rozstrzygnięcia. Jeżeli chodzi też tutaj o zarzut tego, że wypowiedzi pana nie dotyczyły wszystkich redaktorów, ale dotyczyły tych redaktorów, którzy mieli istotny wpływ na linię programową, czy też mają istotny wpływ na linię programową Gazety Wyborczej i chodzi o ich pochodzenie narodowościowe, czy też kwestię wyznania. W aspekcie oczywiście zarzutu o duchowe czerpanie z, z, tutaj z duchowego dziedzictwa Komunistycznej Partii Polski. No to nie należy chyba na tej sali przypominać, że czynienie takiego zarzutu w obecnych warunkach społecznych, ustrojowych, no stanowi po prostu zarzut, który narusza dobre imię podmiotu, w stosunku do którego ten zarzut został uczyniony. Kreowanie taki, czy formułowanie takiego zarzutu z, w oparciu o fakt, że ojciec pana Michnika był osobą, która działała w, w, w ramach Komunistycznej Partii Polski i tutaj wysnuwanie dalszych wniosków o tym duchowym dziedzictwie redaktorów Gazety Wyborczej, jak też samej linii programowej Gazety Wyborczej, no jest w żaden sposób nieuzasadnione, bo zwłaszcza z ust historyka, który, od którego wymaga się rzetelności w ocenie źródeł historycznych, taki zarzut nie powinien paść, dlatego że jeżeli miałby być on sformułowany tylko i wyłącznie na tej podstawie, no to nie od dwa razy należy tutaj przypomnieć, że faktem powszechnie znanym jest to, że ojciec pana Michnika odciął się od swojego młodzieńczego zauroczenia ideałami dysydentem i walczył z, razem z innymi osobami o obalenie ustroju, który został, został
Proszę Państwa, przepraszam bardzo, Pani sędzio.
Bardzo proszę o zachowanie powagi i wysłuchanie w spokoju.
Ale sąd nie zadba o powagę najpierw.
Uprzedzam, że w przypadku zakłócania powagi sądu sąd nakłada grzywnę. Także proszę się uspokoić i do końca wysłuchać ustnych motywów roszczeniowych.
Przypisywanie, przypisywanie tych korzeni również samemu panu Michnikowi w sytuacji, kiedy był on jednym, jednym z twórców trzeciej Rzeczypospolitej jako uczestnik zarówno podziemia w czasach P R L-u, jak i uczestnik wydarzeń, które doprowadziły do okrągłego stołu i zmiany naszego ustroju na ten ustrój, w którym obecnie możemy spokojnie o tym rozważać i snuć perory, bez obawy, że ktokolwiek, ktokolwiek zostanie ukarany, stanowi w ocenie sądu przyczynek do tego, iż takie formułowanie sądu przez pana Rymkiewicza było w żaden sposób nieuzasadnione, a nie można tutaj mówić o jakimkolwiek uzasadnieniu ostatnich zakwestionowanych tez pana Rymkiewicza o tym, że redaktorzy byli wychowywani w nienawiści do krzyża, bowiem na potwierdzenie tej okoliczności pan pozwany nie przedstawił jakichkolwiek argumentów, jak też dowodów.
I łuczywo Helena jeszcze.
Dziękuję bardzo. Wyrok jest prawomocny. O środkach prawnych, jakie jeszcze przysługują panowie pozwani.